Dzień dobry Państwu, prezentujemy nawigację dystrybuowaną przez naszą firmę NaviDirect, dedykowaną samochodu Hyundai ix35. Nawigacja jest w pełni kompatybilna ze wszystkimi portami zewnętrznymi, w który wyposażony jest samochód. Port AUX, port USB, mikrofon wbudowany w podsufitkę oraz przyciski sterowania z kierownicy. Główne menu nawigacji. Pierwsza ikona to nawigacja. Aktualnie zainstalowana jest tutaj automapa. Można zainstalować każdą inną nawigację współpracującą z systemem Windows C 5060. Odtwarzanie muzyki. Możemy odtwarzać pliki z USB, z karty SD. Możemy je ładować również z lokalnej pamięci urządzenia. Odtwarzanie DVD, CD. Informacje o tym, żeby nie oglądać podczas jazdy. Można ją zignorować na własną odpowiedzialność. Menu do obsługiwania filmów wideo, to jest DVD. Radio, bardzo czułe.
RTV lub sprawdź na stronie cyfryzacja.samsung.pl.
Przełącza się pomiędzy nadajnikami tej samej stacji dzięki dobrze działającej funkcji AF, więc możemy jechać przez na przykład całą Polskę,
Mówienie w sposób, który porusza odbiorcę, jest wielką i trudną sztuką. Tę umiejętność ty możesz zdobyć.
słuchając jednej stacji bez konieczności przeszukiwania skali częstotliwości.
Mistrzowie mowy polskiej, laureaci Złotego Mikrofonu i wybitni dziennikarze, których codziennie słyszą Państwo w naszych programach, będą przewodnikami podczas szkoleń organizowanych przez Polskie Radio.
Bluetooth,
Zapraszam, Andrzej Krusiewicz.
kontakty, klawiatura.
Więcej informacji na stronie cem.polskieradio.pl i pod numerem telefonu 22 645 20 45.
Spróbuję połączyć się teraz dla testu. Wykonam teraz rozmowę testową. Tak jak wspomniałem, wykorzystujemy mikrofon wbudowany.
Słucham.
Witam, właśnie wykonuję rozmowę testową podczas prezentacji nawigacji do Hyundai ix35. Proszę powiedzieć, jak mnie słychać.
Doskonale. Usłyszałem, że jest wykonywana rozmowa testowa w samochodzie ix35.
Ok, dziękuję bardzo. Rozłączam się, mogę to zrobić guzikami z kierownicy.
Dziękuję, do widzenia.
But my dream, it lingered near
Dalej mamy możliwość podłączenia zewnętrznego urządzenia audio, wykorzystując oryginalny port. Wszystkie ustawienia audio każdego medium niezależnie możemy ustawić dzięki rozbudowanemu menu. Basy, środek, soprany, lewo, prawo, tył, przód. Możemy wybrać również jakiś profil, który jest zbudowany, jak również własny, domyślny. A możemy wybrać też pozycję, dla której optymalizujemy ustawienia audio. Możemy wybrać ustawienia zaawansowane, dzięki temu możemy niezależnie wyregulować poziom głośności każdego medium, poczynając od dzwonka, Bluetootha, mediów przenośnych, nawigacji, a kończąc na DVD i radio. Dodatkowo ustawienia bardziej jeszcze szczegółowe, jak bas, subwoofer. Możliwość odtwarzania filmów również z USB i karty SD. Pliki mogą być poszeregowane po typie, czy to audio, czy wideo, zdjęcia, bądź inne rodzaje plików. Informacje o zajętości dysków. Dodatkowe aplikacje. Możliwość podłączenia tunera zewnętrznego telewizji cyfrowej, a ustawienia audio, skrót, przeglądanie plików, możliwość wymuszenia obrazu z kamer, dodatkowe ustawienia, ustawienie daty, również jasności wyświetlacza oraz tego, czy na przykład media mają być pauzowane podczas cofania. Informacja o systemie. Urządzenie podświetla się również, kiedy włączamy światła. Kolorystyka jest, że tak powiem, idealnie dobrana do oryginalnego podświetlenia deski rozdzielczej samochodu Hyundai ix35. To wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do zakupu.